El Alamein tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Najważniejszym epizodem na afrykańskim teatrze drugiej wojny światowej stała się wielka bitwa pancerna stoczona jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W pobliżu El Alamein nadmorskiego miasta leżącego na strategicznej szosie do Aleksandrii. Stanowiła ona kulminację dwuletniej wojny pustynnej toczonej ze zmiennym szczęściem przez Brytyjczyków dowodzonych przez generała Richarda O'Connora, następnie przez Claude'a Auchinlecka i wreszcie od września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przez Bernarda Montgomery'ego. Pobite wojska włoskie wspomagał od końca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Afrika Korps generała wkrótce feldmarszałka Erwina Rommla. Brytyjczycy dwukrotnie wyparci z włoskiej Cyrenajki latem tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku powstrzymali ofensywę Lisa pustyni ku kanałowi Sueskiemu. Angielska ósma Armia w sile pięćdziesiąt tysięcy ludzi, trzydziesty i trzynasty Korpus Armijny oraz dziewiąty Korpus Pancerny z tysiącem stoma czołgami powstrzymywała na sześćdziesięciokilometrowym froncie dziewięćdziesięciosześciotysięczne wojska osi. Niemiecka Armia Pancerna Afryka oraz osiem włoskich dywizji pancernych i zmotoryzowanych razem dysponujących pięćset czołgami. Decydująca batalia rozegrała się od dwudziestego trzeciego października do czwartego listopada. Atak brytyjski został poprzedzony najpotężniejszym od czasów pierwszej wojny przygotowaniem artyleryjskim. Atak lewego skrzydła nie powiódł się. Prawe osiągnęło sukces, ale w dniach od dwudziestego piątego października do pierwszego listopada bitwa weszła w fazę walk pozycyjnych. drugiego listopada po kolejnym huraganowym ostrzale artylerii Brytyjczycy przełamali linię obrony Rommla i wyszli na otwartą pustynię, eliminując przy tym z walki olbrzymią większość jego czołgów. Resztki armii pancernej Afryka i Włochów rozpoczęły wbrew rozkazowi Hitlera ucieczkę na zachód. dwudziestego trzeciego stycznia padło Trypolis, do maja trwało jeszcze walki w Tunezji.